Cześć kochani, witam was na naszym kanale, z tej strony ja Karteczka, za kamerą jest As. Nastała jesień. Ja jesień nienawidzę. Pewnie teraz wszystkie jesieniary mnie zdisują w komentarzach, ale dzisiaj wam podam pięć powodów, dlaczego nienawidzę jesieni. Dlaczego nienawidzę jesieni? Powód pierwszy to jest to, że cały czas jest zimno. Pada deszcz, jest mokro, mokniesz, jest cały czas zimno. Powód drugi, dlaczego nienawidzę jesieni? Dlatego, że odlatują bociany. Bez bocianów się robi tak smutno, tak cały czas klekot chtały fajnie. Ja się lubię kolegować z bocianami. Kolegować z bocianami. Po prostu bociany były fajne, a już teraz ich nie ma. Powód trzeci, dlaczego nienawidzę jesieni? Dlatego, że wszystko umiera. Wszystkie liście się robią takie zgniłe. Wszystkie drzewa łysieją. Że niektóre zwierzęta zapadają w sen zimowy. Ym. Powód czwarty. Kolory. Na początku września czy października są ładne liście. Żółte, czerwone, ale potem w listopadzie liście się stają takie. I wszystkie liście spadają z drzew i gniją, bo deszcz pada w tym głupim listopadzie. Ale jest jeden powód, dlaczego jesień jest fajna. Dlatego, że można rzucać kasztanami tego, kogo się nie lubi.